SUV F1, SUV F1, Street, SUV.
F1. Ale zobaczymy, jak ten SUV będziecie robił.
Tak to jest. Fajne to było.
Co? No. Ale tylko jego trzeba wyżej kręcić.
O, tak. Buta spalisz.
Nie przybiegłem dzisiaj.
No, mówię, że spalisz buty.
Dzisiaj nie przybiegłem jeszcze.
A to Lacosta.
No to co?
Maciej Wel Ali.
Co tam?
Dlaczego popsułeś quada?
Nie zepsułem. Poprawiłem fabrykę, <laughs> jak to mówią swapowcy.
Będzie cię lepiej słychać.
<laughs>
No ściąg to, bo wyglądasz jak płetwonurek.
Ciepło jest.
<laughs> No to czemu popsułeś quada?
Nie popsułem, tylko poprawiłem fabrykę.
Dobra, co z nim zrobił?
Hybryd na KTM 790.
Co zrobił?
Zeswapowany, zwykły swap.
Nie, ulep.
<laughs> To nie jest ulep.
Ulep, to jest sam. To jest zmota.
Stara tego. O, zmota prędzej, o, zmota.
No i będzie pyrką teraz, i pyrko. Zmota.
No.
Zmotowałeś, tak?
Smuciłeś.
Zmociłeś.
<laughs>
Zmociłeś normalnego quada, tak?
No właśnie normalnego. O.
Porządnego.
No właśnie takiego zrobiłem.
No, nie.
<laughs>
<laughs> Dobra, co to jest za KTM?
KTM 790 Duke.
Ile?
790 Duke.
Juk.
Duke.
Juk.
A może.
790 juk.
No.
Dwa cylindry?
Dwa.
Na wytrysku?
Na dwóch wtryskach.
A czemu dwa?
No bo dwa cylindry.
A, widzisz, nie?
To nie jest mono, tylko na pełnym wtrysku.
To jest to?
Nie, tutaj są wtryski. O, to jest kabelek od wtrysku.
A, tu. Trzeba odłączyć.
Tu jest czujnik położenia chyba wałka rozrządu.
Mhm.
Nie, tam jest czujnik temperatury poniżej.
Dobra, powiedz mi, kto ci go wstawiał. I
<laughs> Oczywiście samemu to robiłem.
nikt tam palców nie moczał.
Nikt tam palcem nie ruszył. To jedynie kolega Artur, który mi dużo pomagał.
Mhm.
To takiego mu...
Piotrek nic nie robił?
Piotrek przyjechał mi sprawdzić, czy został dobrze ustawiony silnik.
I?
Tak na kontrolę, można powiedzieć.
Aha.
Tylko stwierdził, że jest dobrze i wtedy mogłem już działać dalej.
Pojechał. Rozumiem.
No, tak właśnie mówię, czekałem na niego, żeby tylko przyjechał, wolałem, żeby on to potwierdził.
Mhm.
Mówię.
A wydech kto ci robił?
No bo tak ja robiłem z kolegą właśnie to samo.
Ale fajnie jest zrobiony.
No troszkę jeszcze jedna rzecz mi się nie podoba, ale to nie będę mówił przy kamerze.
A gdzie ta naklejka Akrapovič?
Odkleiła się już. <laughs>
Ale co ci się nie podoba?
Nie będę ci mówił właśnie dlatego.
No mów, no bo zobaczymy, no.
Wyszedł troszkę blisko silnika.
Tutaj, przy tej śrubce, no.
Tutaj. Ale właśnie on tutaj był na 5 mm, tylko że jak się rozgrzał, to się troszkę odprężył, sprawy mi się wydaje, że się odprężyły.
No. Ale nie obija.
Nie, nie odbija nic, ale no to w razie czego zobaczymy. Jak będzie, to wiesz, tu jest przy pompie wody, więc tu jest obieg wody, więc to nie przeszkadza w niczym, bo no katem ten silnik nie wchodził, żeby dać go bliżej, ze względu na tą elektroniczną przepustnicę. No i no, trzeba było go siłą woli odsunąć 4 cm od tego, od osi tego.
Ile on jest obniżony?
2,8 cm razem z płytą już i ze śrubami z tymi, co mówisz.
Ze śrubami to 3.
No tak nagraj właśnie, to będzie widać właśnie, jaki prześwit. Tak najlepiej tutaj z profila daj to, co nie?
3 jak nic.
I to jest tylko w tej części, o, w tej części jest najniżej, ale potem tu już idzie do góry z powrotem, to nie?
No tu jest niżej, nie?
I tak samo mówię, ta płyta jest zgięta w 4 miejscach.
Mhm. No tak, tylko że jak siadasz, to dupa siada, nie?
Nie no, to już patrz, usiądę ci, no to zobaczysz, gdzie to siada.
No.
O, o ja pierdaczę.
No, to co to jest?
Wyrównuje się z przodem.
Tak naprawdę ten...
Wyrównuje się z przodem.
No to dobrze, no to... A tak to by było jeszcze niżej. Jeżeli bym ją poprowadził prosto, to ona by była jeszcze niżej tutaj schodziła, co nie?
No.
To bym tutaj stracił, na tej części. No.
Pokaż z tej strony, coś tu wymodził.
No tutaj to jedynie co trzeba było dodać, to... Tutaj jedynie co trzeba było dodać, no wybierak tego, czy ten, no, biegów. Ale tutaj widzisz, tutaj wchodzi praktycznie na kartkę papieru.
Biegi są normalnie, jedynka, dwójka, tak?
Tak jest ustawiony.
A co to jest?
To jest przepustnica.
Dobra, wybierak jedynka na dół, tak?
Jedynka na normalnie jest.
Dobra, a to
To jest quick shifter jeszcze oryginalny.
Co to działa?
Działa.
Samo zmienia?
Nie samo zmienia, tylko możesz pod obciążeniem mu zmienić.
Jak pod obciążeniem zmienić?
No czyli ciśniesz gaz do końca i zmieniasz mu bieg.
A tu jest awaria, śrubki nie ma jednej.
Gdzie?
W podłodze.
A nie, bo to ja tu nawiercałem, ale się okazało, że i tak się nie wkręciłem w to wcześniej. To nie, to więc nawet jej nie dawałem, bo to by była tylko atrapa.
A te śruby co to jest?
To niestety trzeba było zrobić, żeby był dostęp do wymiany filtra oleju, więc rama tu jest rozkręcana w tym miejscu, że odkręcasz tutaj, ściągasz ten element i wtedy możesz wymienić właśnie sobie ten, odkręcasz śruby spustowe, no i filtr oleju wymieniasz.
Mhm. To jest jeden filtr?
Tak, jeden taki długi tutaj jest.
Mhm.
No, tam jest właśnie zamontowana pompa ABS-u.
Gdzie?
Tutaj, o, tutaj jest zamontowana.
To jest pompa ABS-u?
Tak, i właśnie wszystko idzie przez nią. No i czujniki na kołach, właśnie mówię, zobacz, tu jest z przodu czujnik zamontowany.
Rozeta.
No, czyli właśnie to jest właśnie, mówię, przeliczane było pod ten, pod koła terenowe.
No.
Więc teraz błąd normalnie świeci. No i z tyłu jest drugi czujnik ABS-u, co nie? I to...
No ale po co ci ABS-y w tym sprzęcie?
Nie, chodzi mi o to, żeby potem się już nie, jak będę miał na tych normalnych kołach, jak to wszystko pozgrywam, żeby się nie świeciły kontrolki żadne. Tylko po to, bo to i tak będzie wyłączone na blacie.
A to nie da rady to zmostkować jakoś czy coś, żeby nie działało?
Nie wiem, nie tak wiesz, nie, mało na tym modelu jest na ten, a tutaj...
Słuchaj, Klakson pokazywał, jak się w Astonie wyłącza ABS.
A tutaj też, żeby nie było, że odgapiam, czekaj chwilę.
Trzeba trzymać to 30 sekund guzik, wie.
Nie, tutaj jest inaczej. A żeby właśnie ten, żeby właśnie też nie odgapiać od innych, ja sobie zamontowałem pierścień ABS tutaj. Jestem ciekaw, kiedy ktoś to skopiuje.
Ja Piotrkowi mówiłem, że tutaj najlepiej.
No i właśnie jest zrobione właśnie na tym. Jest, dorabiałem osobiście tą zębatkę, przeliczałem, żeby wiesz, żeby prędkościomierz wskazywał dobrą prędkość.
Aha.
No to jest ilość zębów dostosowana do średnicy kół tutaj, co nie?
A to nie pękło, tylko tak ma być.
Nie, to właśnie wiesz co? To nie pękło, tylko rozciąłem to, żeby zamontować, bo jest to mniejszej średnicy niż ten i nie chciało przejść. Żeby nie rozbierać tego całego, to wtedy mogę sobie to wyciągnąć bez wyciągania ośki, co nie?
Aha. Wiem, o co chodzi, no.
Tylko że możesz sobie to przekrzywić tak.
Aha, w ten sposób.
I wtedy ci to wychodzi, że możesz to wyciągnąć, co nie? No i uchwyty właśnie tam jest tylko nawiercone. Uchwyt jest właśnie zrobiony tak już profesjonalnie.
No ja właśnie mówiłem Piotrkowi, że najlepiej na zębatce, a nie na tarczy.
Nie no właśnie patrz, tarcza to jest właśnie, patrz, to jest ruchomy element.
I wszystko lata, i tarcza lata, no.
To jest tego. A później przy dodawaniu gazu będzie ci kurde pokazywało jakąś prędkość na tym, na postoju, co nie?
Tak. Inną, no.
Nie, no chodzi o to, że nie, tak będziesz sobie gazował od wibracji, będzie ci pokazywało prędkość na tym, na postoju.
Bo będzie drgało, nie?
A tutaj właśnie nie ma takiej sytuacji, bo to jest wszystko na sztywno zrobione.
Mhm, na zębatce.
No nie, a no zobacz sobie tutaj, to wszystko lata.
Ja wiem, bo to popsute jest.
To więc, a czujnik ABS jest bardzo czuły, więc on musi właśnie mieć, być, wiesz, no sztywno zamontowany.
Więc ten.
Nie, to jest fajne. Nie, maskę otwórz.
No. No a tam, powiem tak, żadne swapy się nie chwalą tym, co mają pod maską.
Otwórz maskę.
<laughs>
Otwórz maskę.
Tam nie ma co pokazywać, bo tu nic nie ma.
To mnie interesuje. Weź to wyciąg.
To cię interesuje.
To jest ciekawe.
No i tu jest zrobiony dolot. Ten element jest dorabiany i ten element jest dorabiany i potem są połączone właśnie tą już rurą ten.
To rura jaka jest?
To jest rura 70, ta właśnie do turbo.
Turbo? A te elementy, ten trójnik i ta końcówka to jest na drukarce 3D.
A trójnik to jest mój projekt, sam to zaprojektowałem i wydrukowałem na drukarce 3D.
Słuchajcie, drukarka 3D wchodzi.
Może trochę oddal, to będzie lepiej widać właśnie całe.
A to jest twarde, nie?
No to twarde, no 4 mm grubości ścianki jest zrobione, to nie?
Aha, i tu jest kąt. I tu jest kąt prosty.
Jest zrobione tak, że przez cały przelot nie ma w ogóle zdławienia mniej niż właśnie ta średnica, która powinna być.
Mhm.
Czyli przez całą długość jest to tak wyprofilowane, że nie masz zdławienia powietrza i masz cały czas łuki, tak wiesz, masz cały czas powietrze idzie tak, wiesz, bez oporu, że no jak to się nazywa?
Nie ma zawirowań. A co to za czujnik?
No, że to jest czujnik temperatury tego. I on więc tak samo musi być w airboxie właśnie w tym, na powietrzu, to nie?
Mhm.
Temperatury powietrza dolotowego. To był, mimo to, że tutaj było 16 stopni i 5 stopni, to nie, to i tak rura turbo nie chciała się wyprofilować, żeby tutaj przekręcić. To musiałem ten element cały, bo to widzisz, to jest to całe, to trzyma ten, tutaj, co nie?
To też jest wydrukowane.
Bo to jest też drukowane, cały ten element, co nie?
No. No. Pod kątem on jest lekko.
No właśnie mówię, no i to właśnie musiałem wyliczyć ten kąt tak, żeby się spotkać z tą rurą, co nie? Bo to widzisz, to jest, o tutaj się, to potem to już jest bajka.
Dobra, a gaz jak rozwiązałeś, jak to jest elektryczny?
Gaz.
No bo to jest elektryczne.
Nie będę odkręcał tego, nie jest tam jakoś to mega ładnie zrobione, to się przyznam, ale jest wstawiony tutaj potencjometr od Duke'a.
Gdzie?
Tutaj do środka. Bo to Duke ma zrobione to, nie odkręcisz tego.
Pokaż to. Czemu?
Bo nie, bo szczególnie jak teraz będę wyciągał, to muszę zębatka przestawić i ten.
Mhm.
W sumie ja to ściągam często. I tutaj no, w Duke'u masz bezdotykowo zrobione.
A to są kable.
Są kable. Masz to zrobione to bez...
Mogę?
No.
O kurwa.
No to właśnie widzisz, co tego smaru nałożyłem i tak właśnie się teraz dzieje. No sprężyna będzie do wymiany, co nie?
No zostaje.
Ale to zostaje teraz przy tym.
Jest popsuty jest.
No teraz jak jechałem, to nie tego.
I tu działa.
Tu działa normalnie.
Mhm. Zaklajstrowałeś tą dziurę, żeby syf nie leciał?
Wiesz co, to jest ten, bo tam to jest wklejone, ten roll gaz jest wklejony na poksipol od tego.
Czy tu jest zaklejone?
Czyli to jest zaklejone, więc tam woda nie leci, a poza tym jest zrobiony spust. No nie wiem, właśnie widzisz coś, kurde. Wkurza właśnie mnie to, że za gęsty smar dałem.
Popsuł się.
Muszę to właśnie teraz wypłukać, ten gęsty smar i złożyć jeszcze raz na tym, na jakimś rzadkim, co nie? Takim do siłowników.
No bo ty ciągle tak.
Jak jest odpalony, to są wibracje i on wraca szybko, co nie?
No ja wiem, ale ty ciągle wiesz, tak jedziesz, nie? Tak.
No, ale jak mówię, jak jest odpalony, to wraca normalnie, to nie ma problemu.
Na maksa jedziesz, nie?
No.
A
To znaczy?
na ten licznik to wszystko działa?
Jeszcze spaloną żarówkę pokazuję.
No.
No i tyle. A, widzisz, teraz nawet on ma fajnie, bo pokazuje ci trzeci bieg, jak masz, to masz z tego.
Kolory zmienia, kolory zmienia.
Co?
Kolory zmienia.
Masz tak. No tu sobie ustawiasz, od ilu tam ci ma obrotów się załączać te. No nie?
Ty znasz angielski?
Średnio, ale to tłumaczę sobie to przez Google.
Ojej!
Co nie? Możesz sobie tu ustawić, przy jakich obrotach się zapala czerwona lampka, to nie?
No.
A tutaj kiedy sobie się zapala pomarańczowa.
Pokaż.
No i teraz zmieniłem, nie? Tyle.
A to jest paliwo.
To jest paliwo, poziom paliwa w zbiorniku. Nie będziemy mówić, że już nie działa.
Co?
No nie, właśnie mówię, że to jest właśnie pokazuje ci jest poziom paliwa, jaki masz w zbiorniku.
Nie będziemy mówić, że nie działa. <laughs> No, no, no.
<laughs> Nie, działa, działa. Tylko jeszcze wymaga dyskalibrowania do tego.
No, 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 no. A to temperatura 39 to jest co?
To jest zewnętrzna. A to jest właśnie...
To my mamy 30...
Być odpalony, bo wiesz, akumulator tutaj nie jest za mocny, a on teraz ma światło włączone na stałe. Street mapie, to nie? Quick shifter, wybrać mapę. Sport, street, deszcz, czyli ma... Co jeszcze jest? ABS mode, czyli jak mam na mapy. Track, no to sobie ustawiasz launch control, ABS, MTC, czyli system antypoślizgowy, ABS. Nie gaś, nie gaś, nie gaś, nie gaś.
<coughs> Nie słychać, co pierdolisz.
Słychać.
A to jest małe ciśnienie w kołach?
Nie, to jest track control, to nie, to dopiero gaśnie jak powinno zgasnąć.
A to?
Średnie spalanie 5,9 i tak mniej więcej pewnie wyjdzie.
A masz grę?
Jaką grę?
Nie wiem.
Nie ma.
Tomb Raider.
<laughs> No i tyle, no to jest z tego.
A światła ma?
Tak.
On się dziwnie pali. A światła ma?
No zobacz sobie.
Ma.
Długie.
Kierunki? A nie, tam będzie pokazywał jakieś pierdolety na...
Kierunki ma.
Będzie mapy, srapy, pizdraty pokazywał. Czy ma światła, wiesz?
No wszystko jest homologowane. Tylko klakson jest niepodpięty, bo mi się odczepi.
Dobra, komputer gdzie upchałeś?
To tutaj dorobiłem uchwyt taki specjalny do tego, do komputera.
Aha, tu jest. Nie grzeje się nad tym wydechem?
On oryginalnie też jest nad tym.
Tak?
No to więc no w czasie jazdy ten.
Instalacja jest Raptora czy KTM-a?
Nie, KTM jest cała. Tam pod spodem jest wzmocnienie, tutaj zostało. Nie rezygnowałem z niego, tylko je przesunąłem stąd, przesunąłem je tam o 5 cm do przodu.
To poprzeczne, no.
Tak, bo on jest bardzo ważne. I tak samo tutaj pod tym,
Poprzeczne też jest.
tak samo, nie wycinałem go, sprawdziłem świecę, da radę wyciągnąć, cewkę da radę wyciągnąć i ten, ale to jest zbyt ważne od tego wzmocnienie, żeby je wycinać.
Te przednie uchwyty też zaadoptowane.
Nie, to robiłem nowe.
Ale nie, ten, na ramię.
A co powiecie na GSX-F-a?
650.
Słabe.
No my tu mamy 700.
To znaczy, powiem tak. Jakoś jeździ, no.
No pewnie, że jedzie.
No, ale jedzie fajnie, ma robić, dawać frajdę z jazdy.
Najważniejsze, że jedzie, nie?
No.
No, właśnie.
A co, jeździ pan tym?
Fajna, Suzuki.
Nie, tym nie jeżdżę.
Suzuki. Ale nie, Suzuki to jest, tak? Ten GS.
Suzuki, tak.
No.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Kołpaka nie masz.
A jeszcze mam tak.
No sam go zniszczyłeś dzisiaj. No.
O Jezu, jak to się nazywa?
Motor jakiś, no.
Motor, no właśnie motor się nazywa.
No.
O Jezu.
Wicia.
Ważne, że jeździ. Ile to ma koni?
Znaczy powinno mieć 105 koni, ale mówię, to jeszcze jest przed robieniem programu, bo trzeba go poprawić troszeczkę, żeby...
To teraz ma 70.
No, z 80, 90. To Raptora obierze jak chce, no więc no 90 może mieć.
Nie chcę, tylko dopiero od prędkości.
<laughs> No.
A powiedz mi, ile będzie kosztowało mapowanie?
A jeszcze ma tak.
Wiesz co, może tak, reklamę mapowania zrobimy może później, jak już będzie wszystko dobrze, ale ma kosztować w granicach 500 zł mapa pod ten silnik.
Nie?
I to jest robione indywidualnie, a nie, że wgrywany gotowiec, tak jak właśnie mówię, że niektórzy chcą, żeby wysłać.
Jak pierwsze wrażenie?
Pierwsze wrażenie...
Nie jechał.
Nie, pierwsze wrażenie, jak pierwszy wyjazd to nie jechał, ale dlatego, że nie miałem paliwa. Nie wiedziałem o tym, że wyjechałem z domu, co nie? I przerywał. Mówię, kurde, no przerywa i no coś jest nie tak, no mówię, na pewno trzeba będzie robić mapę. Ale później podjechałem na CPN, gdzie mi zgasł przed CPN-em. Musiałem go zapchać do dystrybutora i myślałem, że się już zepsuł, co nie?
To musisz teraz napisać juk.
Ale ten...
Ty, a co ty masz tu za łańcuch?
Mówię, no mapę trzeba zrobić. To jest oryginalny z KTM, ja przełożyłem go.
To jest 525.
I to jest 525, normalny łańcuch.
Taki pancerny.
Taki pancerny, to jest firma CZ, co nie?
Panowie,
525, no.
Zakułem go, a nie tego, nie dawałem spinki.
Ale ładny.
No jest szeroki taki, co nie?
No, mocny, mocny łańcuch.
Widać, że tego, tak jak patrzysz.
Dobra, lecimy. Fajnie.
No. Dobra, pakujemy się no.
a co powiecie na Avon Simpsona?
Simpsony były zajebiste, kurde. A to enduro, czy czwórka, czy...
Enduro 250.
I czwórka?
No, czwórka. No.
Zajebiste motory. Trzymać to, bo to klasyki.
I powiedziałem, że nikomu tego nie oddam.
Nie, bo to klasyki są.
No.
Nie sprzedawać, trzymać dla siebie.
Ale kurwa, ładne macie te sprzęty.
Fajne, nie?
No, fajne, fajne.
Dzięki. Dzięki. To taka frajda jest, nie? Akurat teraz...
Ale ładnie, ładnie na nich jeździcie.
No bo to kolorowo, nie?
No. Lecie, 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 lecie.
No. Powodzenia.
Kurwa, jaki fajny sprzęt.
<laughs>
Kocham to.
Siadaj, zobacz sobie, przymierz się.
Nie, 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 nie.
Siadaj tylko, no.
O Jezu, jakie tu ładne jest.
Idę! Fajne.
Dobra, lećcie, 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 trzymaj się.
No. Spokojnego weekendu.
No jeszcze do jutra muszę stać.
No, tam jest Srebrna Góra niedaleko, fajna rzecz. Na razie.
Trzymaj się.
Miłego.
Trzymaj się. Ile masz lat?
Skąd jesteś w ogóle? Trochę. Skąd jesteś w ogóle?
Skąd jestem?
No.
Z Mazowieckiego.
No to niedaleko.
Trzymaj się.
Na razie.
Trzymaj się. Leć.